Dzień dobry, witam Was, kochani. Dzisiaj chciałabym przeczytać Wam żabkowe i ropuchowe opowieści. I tak, zaczynamy. Lista. Pewnego ranka ropuch usiadł na łóżku i powiedział: Mam masę rzeczy do zrobienia. Sporządzę listę, żeby o niczym nie zapomnieć. Wziął kartkę papieru i napisał: Lista rzeczy do zrobienia na dziś. A potem napisał: obudzić się. To już zrobiłem, powiedział ropuch i wykreślił obudzić się. Następnie zapisał na kartce dalsze sprawy. Lista rzeczy do zrobienia na dziś. Zjeść śniadanie, ubrać się, pójść do domu żabka, wyjść z żabkiem na spacer, zjeść obiad, zdrzemnąć się, pograć z żabkiem w różne gry, zjeść kolację i spać. No właśnie, powiedział ropuch. Teraz mam zaplanowany cały dzień. Wstał z łóżka i przygotował sobie coś do jedzenia. Następnie wykreślił zjeść śniadanie. Potem wziął z garderoby swoje ubranie i nałożył je. I wykreślił punkt ubrać się. Włożył listę do kieszeni i postanowił wyjść z domu. Otworzył drzwi i wyszedł w świeżość poranka. Wkrótce ropuch znalazł się przed drzwiami domu żabka. Wyjął z kieszeni listę i skreślił pójść do domu żabka, po czym zapukał do drzwi. Cześć, powiedział zaskoczony żabek, otwierając drzwi. Spójrz, mam tu listę rzeczy do zrobienia na dziś, pochwalił się ropuch. O, super, odparł żabek. Mam tu napisane, że pójdziemy na spacer, powiedział przejęty ropuch, spoglądając na kartkę. W porządku, powiedział żabek, jestem gotów. Tak więc żabek i ropuch wybrali się na długi spacer. Oczywiście ropuch znowu wyjął listę z kieszeni i wykreślił wyjść z żabkiem na spacer. Już miał schować z powrotem swoją listę, gdy nagle silny powiew wiatru wyrwał mu ją z łapki. Pofrunęła wysoko w powietrze. Pomocy! Krzyknął ropuch. Moja lista odlatuje, co ja zrobię bez mojej listy? Szybko! Zawołał żabek. Biegnijmy i złapmy ją. Nie, krzyknął ropuch, tego nie mogę zrobić. Ale dlaczego? Zdziwił się żabek. Ponieważ, jęknął ropuch, pogoni za moją listą nie ma na liście rzeczy, które mam do zrobienia.
Żabek pobiegł więc sam. Pędził przez wzgórza i mokradła, jednak lista odfruwała wciąż dalej i dalej, a żabkowi coraz bardziej brakowało sił. W końcu zmęczony wrócił do ropucha. Przykro mi, wysapał, ale nie zdołałem schwytać twojej listy. No to pięknie, zmartwił się ropuch. Nie pamiętam, co dalej było na mojej liście rzeczy do zrobienia na dziś. Teraz po prostu będę musiał tu siedzieć i nic nie robić. Ropuch usiadł więc i nic nie robił, a żabek siedział razem z nim. Siedzieli tak i siedzieli, aż w końcu nadszedł wieczór. Żabek zerknął na ropucha nieśmiało i powiedział: Ropuchu, robi się ciemno, może powinniśmy już iść spać. Iść spać, wykrzyknął uradowany ropuch. To była ostatnia pozycja na mojej liście. I napisał patykiem na ziemi: iść spać, po czym skreślił iść spać. No i proszę, ucieszył się. Teraz cały mój dzień jest wykreślony. Bardzo się cieszę, powiedział z ulgą żabek. A wtedy obaj wrócili do swych domów i zadowoleni poszli spać. I teraz przeczytam wam drugą bajeczkę o żabku i ropuchu pod tytułem Ogród. Pewnego dnia żabek pracował w ogrodzie, spacerkiem nadszedł ropuch. Ależ masz piękny ogród, żabku, powiedział. Tak, potwierdził żabek, jest bardzo ładny, ale kosztował mnie wiele pracy. Ja też chciałbym mieć ogród, westchnął ropuch. Masz tu trochę nasion kwiatów, zasadź je w ziemi, poradził żabek. Upłynie niewiele czasu, a będziesz miał ogród. Jak niewiele, zaciekawił się ropuch. Całkiem niewiele, odrzekł żabek. Ropuch pobiegł szybciutko do domu i wysypał na grządki nasiona kwiatów. A teraz, nasiona, zacznijcie rosnąć, powiedział uroczyście ropuch i zaczął wpatrywać się w ziemię. Potem przespacerował się kilka razy po ogródku, ale nasiona nie zaczęły kiełkować. Wtedy pochylił się tuż nad ziemią i głośno powiedział: Nasiona, zacznijcie rosnąć! Po czym ponownie przyjrzał się ziemi. Ropuch pochylił się najniżej, jak to tylko możliwe, i krzyknął: A teraz, nasiona, zacznijcie rosnąć! Co to za hałasy, zaniepokoił się żabek, który właśnie przybiegł ścieżką do domu ropucha. Moje nasiona nie chcą rosnąć, poskarżył mu się przyjaciel. Za bardzo krzyczysz, powiedział żabek. Te biedne nasiona boją się kiełkować. Moje nasiona boją się kiełkować? Zdziwił się ropuch. Oczywiście, potwierdził żabek.
Zostaw je w spokoju na kilka dni. Ogrzeje je słońce, pokropi deszcz i wkrótce twoje nasiona wykiełkują. Ale ropuch nie mógł wytrzymać i jeszcze tej nocy wyjrzał przez okno. A niech to, wykrzyknął. Moje nasiona w ogóle nie zaczęły rosnąć. Pewnie boją się ciemności. I ropuch wyniósł do ogrodu kilka świec. Poczytam nasionom jakąś bajkę, postanowił. Może wtedy przestaną się bać. I ropuch przeczytał nasionom długą bajkę. Przez cały następny dzień ropuch śpiewał nasionom piosenki, a przez calutki jeszcze następny dzień czytał nasionom wiersze, a jeszcze bardziej następnego dnia grał nasionom różne melodie. Po kilku dniach ropuch pochylił się nad rabatkami, ale nasiona w dalszym ciągu nie kiełkowały. Co ja mam robić? To muszą być najbardziej przestraszone nasiona na całym świecie. Posmutniał i poczuł się nagle tak bardzo zmęczony, że usnął. Ropuchu, ropuchu, obudził go głos żabka. Spójrz na swój ogród. Wtedy ropuch zobaczył małe zielone kiełki wychylające się z ziemi. Nareszcie, krzyknął uradowany ropuch, moje nasiona przestały się bać. A teraz ty też będziesz miał ładny ogród, powiedział żabek. I teraz ty też będziesz miał ładny ogród, powiedział żabek. Tak, odparł ropuch, ale miałeś rację, żabku, to wymagało bardzo ciężkiej pracy. I tyle na dzisiaj. Dziękuję, że mogłam być chwilkę z wami. Dziękuję, że mnie wysłuchaliście. Do widzenia.